Siemanko, ja jestem Vito, jesteśmy dzisiaj w Bedwarsach, ale w Robloxie i zagramy sobie w tryb z szczęśliwymi blokami, słuchajcie, bo wygląda to naprawdę epicko i zobaczymy, czy pozwoli mi to wygrać tutaj i być lepszym w Bedwarsy w Robloxie, bo jestem mega słaby, słuchajcie, a muszę przyskilować, więc zobaczymy, <laughs> słuchajcie, czy uda mi się wygrać właśnie z Lucky Blokami. Jeżeli wam się odcineczek spodoba i chcielibyście więcej Bedwarsów w Robloxie, zostawcie tutaj łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał, bo dobijamy 130 tysięcy subów, wpadajcie też na vitoshop.pl po epickie rzeczy, epicka kolekcja szkolna jest, także jak chcecie fajny plecak, to koniecznie na vitoshop.pl znajdziecie. <laughs> Dobra, słuchajcie, czekamy, aż rozgrywka się rozpocznie i lecimy tutaj na dół, zobaczymy, jak mi pójdzie. Szczerze, to ja tak dawno nie grałem w te Bedwarsy, że ja nawet nie wiem, jak mam grać. Dobra, ej, w teamie jestem chyba, tak? Dobra, okej, jestem w teamie jakimś, nice, dobra. Czekajcie, czy my coś możemy kupić? Tu sklep, jak otworzyć? F. Dobra, możemy kupić bloki. Niewystarczająca ilość żelaza. Dobra, gdzie to żelazo się spawni? Tutaj, dobra. <laughs> Serio, zapomniałem, jak się gra w Bedwars. Okej, będę tutaj troszeczkę, słuchajcie, lamił i ogólnie bardziej będę chyba defensywnie grał, tak mi się wydaje, że to będzie lepsza opcja, żeby grać tutaj defensywnie. Kupimy sobie to właśnie, czyli tutaj kupiliśmy już sobie dosyć dużo wełny. Dobra, idziemy, słuchajcie, coś tutaj pozbierać. Ej, czekajcie, łóżko nie jest obronione, okej. To ja tutaj obuduję nam łóżko, żeby było obudowane. Będzie lepiej, słuchajcie, i łatwiej może będzie tutaj przetrwać, a może wygrać nawet, zobaczymy. Dobra, fajnie się grało kiedyś w Bedwarsy, co nie, w Minecrafcie. Oh my god, kto pamięta te... Oj, <laughs> kto pamięta te... Co jest? Ej, straciłem wszystkie bloki. Kto pamięta te czasy, niech zostawi łapeczkę do góry i napisze w komentarzu, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dobra, zbieramy tutaj, ej, gości już moi popadali, więc tutaj może być zaraz mega wesoło. Musimy bardzo uważać, dobra, okej. Tutaj sobie przekładamy, chyba tak będzie lepiej mi tutaj grać, dobra. Nikogo nie ma w środku, tam ktoś jest, więc lecimy, słuchajcie. Czekajcie, bo ja dźwięku chyba nie mam, więc volume sobie damy. Dobra, okej, let's go. Dobra, gdzie są te lucky bloki, bo przydałyby mi się też lucky bloki. Dobra, okej, idziemy tutaj z moim ziomeczkiem. A! Co ja zrobiłem? Nie, no jestem najgorszy na świecie. Dobra, czekajcie, jednak chyba ta kamera będzie lepsza. Dobra, muszę tutaj zbierać teraz. Gościu, gościu, zbieramy, zbieramy. O nie, biegnie ktoś. Nie, dobra, nie biegnie, okej. Dobra, musimy troszeczkę tej wełny uzbierać, żebyśmy mogli tam chodzić sobie. Dobra, pyk, okej, lecimy. Gdzie są te... Ej, jest tu lucky block. Jest lucky block na górze, dobra, okej. Wbijemy tutaj na górę po tego lucky blocka. Dobra, uwaga, co dostałem? Okej, jakiegoś ptaka? What? Ej, to jest epickie! Jakie tu są fajne rzeczy! Ej, to jest kozak. Naprawdę, dobra, tam jest jakiś gość. Dobra, jak on spadnie, to ja go tu załatwię. Dobra, okej.
Dobra, biegnę, biegnę za nim. Nie, co jest? Dlaczego tam była dziura? Oh my god, o co tu chodzi? Jestem najgorszy na świecie w Bedwarsy. O nie, przepraszam was, serio, przepraszam was, że tak lamię tutaj, ale ja naprawdę grałem chyba z dwa razy może w te Bedwarsy. Nie, no muszę tu przyskilować. Tak nie może być, słuchajcie, że jestem takim noobem tutaj w Bedwarsy. Ja wiem, że teraz mnie tutaj zhejtujecie na maksa pewnie w komentarzach, ale no, słuchajcie, naprawdę, nie grałem w te Bedwarsy, w ogóle w Minecraftowe Bedwarsy nie grałem już bardzo długo, a co dopiero powiedzieć o tych Bedwarsach tutaj. Dlaczego to są takie dziury? Czekajcie, o dobra, dobra, okej, udało się tutaj zabudować. Wow, wow, czym oni tutaj biją? O, spadłem! Znowu spadłem! <laughs> Masakra, dobra, ale odrodzimy się, mamy cały czas łóżko, więc to jest git. Tylko że ja nic w ogóle nie zbieram, nic nie dostaję nowego, co nie? Cały czas jestem w tym samym miejscu, słuchajcie, mam ten sam mieczyk i wiecie, tylko wełnę kupuję, nic więcej. Dobra, ile kosztuje tutaj ten lepszy miecz? 20 żelaza, okej, to kupmy sobie ten lepszy miecz. Za 20 żelaza, może będziemy mieli większe szanse i wtedy kupimy sobie tą wełnę. Ale dobrze byłoby wbić po prostu tam i ich załatwić, co nie? I to by było chyba najlepsze rozwiązanie. Dobra, tam coś pokazuje, ale nie wiem, co to pokazuje. Dobra, okej, biegniemy tam. Czy Lucky Bloki gdzieś tutaj są? Są tam Lucky Bloki. No, fajne są te Lucky Bloki. Musimy ich więcej tutaj zdobyć, to może będziemy mieli większe szanse na wygraną. O, mam diamencik jeden, dobra. Idę tutaj z chłopakami, bo może coś ugramy, co nie? Może coś ugramy razem, jak będziemy. Dobra, okej. Czy załatwię kogoś? Jednego chociaż? Jest, jeden gość poszedł chyba. Dobra, zniszczymy mu te bloki. Dobra, okej, nic nie widzę, nic nie widzę. Dobra, chyba go załatwiłem, co nie? Chyba udało się go załatwić. Dobra, spróbujemy tutaj wbić. Dobra, okej. Udało się chyba kogoś załatwić, więc spoczko. Dobra, okej, wbijam tutaj. Próbuję im łóżko rozwalić. Oh my god, nie udało się, ale już, słuchajcie, troszeczkę jest lepiej, jest progres na pewno. Ej, Lucky Block tu był. Drugi. Dajcie mi to. Ej, co jest? Mi oddajcie to. Straciłem chyba diamenta jednego. No i nie mam tego łóżka, tego miecza już lepszego, więc 20 tutaj żelaza przydałoby się zebrać. I słuchajcie, ja wbiję chyba po prostu tam na środek i poszukam tych Lucky Bloków, pootwieram je. My nadal łóżko mamy, więc jest git. Ja bym to proponował lepiej obudować, słuchajcie, to łóżko, bo może być tak, że nam je rozwalą i to byłby mega duży problem. Słuchajcie, muszę tutaj zebrać troszeczkę więcej tego i obudujemy sobie może tym 40 żelaza to kosztuje, dobra. Okej, to zrobimy to. 40 żelaza i obudujemy łóżko lepiej tutaj, bo wydaje mi się, że może to być dobra opcja, słuchajcie, żeby właśnie tak zrobić. Okej, czyli tu sobie zniszczymy. Czekajcie, muszę zobaczyć, gdzie jest to łóżko nasze.
Dobra, gdzie jest to łóżko? Tutaj jest, dobra, okej. Okej, to tak obudujemy. Dobra, chcę tutaj uratować moją drużynę, słuchajcie. Więc spróbuję to właśnie tutaj lepiej zrobić. Tak, żebyśmy dłużej przetrwali. Dobra, okej, pyk. I teraz pyk, pyk. I tutaj pyk, pyk, dobra, okej. Wiem, że słabo gram, ale próbuję zrobić coś dla drużyny, co nie? Więc tutaj obuduję to łóżko tym kamieniem, bo wydaje mi się, że dużo nam to może dać. Pyk, pyk, dobra, okej. Tutaj nie wiem, jak to wygląda, więc tutaj też to obudujemy. Dobra, okej. Jest git, jest git. Dobra, jeszcze z drugiej strony to obudujemy też. To łóżko, więc tutaj podziałam troszeczkę, słuchajcie, na moją drużynę właśnie. Co jest? Jako się przestraszyłem, że to jakieś duże lucky bloki będą przychodziły teraz. Okej. Ja w ogóle to omijam, co nie? Wszystko. Żeby tutaj jakieś lepsze rzeczy pozdobywać, to ja, słuchajcie, tutaj działam źle, no ale co zrobić, no co zrobić. Dobra, okej, obudowane chyba jest git już. Dobra, duże lucky bloki jakieś powinny się pojawiać. Spróbujemy się podbudować na środeczek, co nie? Bo tutaj nikt z nas w ogóle na środek wyspy się nie podbudował. Myślę, że to jest problem i to dosyć duży, bo tu moglibyśmy dużo zdobyć rzeczy. Patrzcie, są tu emeraldziki, dobra, szmaragdy mamy. Okej, coś tam zebraliśmy. Te lucky bloki by się przydało zebrać, ale nie mam jak tego zrobić. Dobra, wracam na wyspę. Okej, tam walczą cały czas. Wracam na wyspę, żeby zdobyć troszeczkę żelaza i spróbować coś tam podziałać wtedy na środku. Dobra, wracam tutaj szybko. Okej, muszę troszeczkę tego żelaza. O, dosyć dużo mam, dobra. Co ja za emerald mogę kupić? Czekajcie, tu są za emeraldy. 4, dobra, za 4 coś będzie. Okej, to kupimy. I kupimy wełnę oczywiście dużo. Dobra, i biegniemy teraz tam na środeczek. Dobra, co tu się dzieje? Tu się nie dzieje nic na razie. Obronione mamy całkiem dobrze chyba na razie to łóżko. Tak mi się wydaje. Dobra, okej, podbuduję się tutaj do góry, żeby zdobyć tego lucky blocka. Dobra, okej. Jest jakiś młotek. Tylko jak ja mam go teraz wziąć? Oh my god. Nie wiem, coś mi tu blokuje. Oh my god, jak ja nie ogarniam. Ej, dobra, gdzie jest ten młotek teraz? Zniknął! Co jest grane? Dobra, okej, próbuję tam się dostać.
Po te lucky bloki, co nie? W ogóle nie bronię łóżka. Ej, dobra, mam ten młotek. Udało mi się zdobyć ten młotek. Dobra, okej, przeteleportowało w ogóle mnie gdzieś. Dobra, tym młotkiem nic nie mogę zrobić. Oh my god! W ogóle nie wiem, co ja mogę robić tym młotkiem, powiem wam szczerze. Nie mam bladego pojęcia. Co mogę robić tym młotkiem? Ale chyba nic dobrego. Dobra, czy tam jest walka? Nie, nie ma walki. Dobra, jakiś szczęśliwy airdrop. Dobra, jeszcze ten lepszy mieczyk by się przydał znowu. Huge Lucky Blocks. Dobra, oni tam wszyscy mają na środku pogarniane rzeczy, co nie? Ja nie mam nic w ogóle, ani armorka, ani nic, tylko ten mieczyk kupuję. No jest ciężko, tu ludzie ogarniają dobrze. Oh my god, dobra, będzie walka. Patrzcie, jaki on ma miecz, ten. Jaki on ma armorek. Nie pokonałem go. Ej, niszczy na łóżko. Ziomuś, broń łóżka. Próbuję go zrzucić. O, przegraliśmy chyba. Dobra, nice. Przegraliśmy, słuchajcie, tą rundkę. No nieźle, nieźle. Dobra, jeszcze raz sobie zagramy, słuchajcie, ale myślę, że nie drużynowo, tylko jakoś solo byłoby lepiej. Okej, lecimy, słuchajcie, 2 na 2, ale ja jestem sam w ogóle, dlaczego? Gdzie jest mój ziomek? Myślałem, że my gramy, słuchajcie, 2 na 2, a tutaj coś dziwnego się wydarzyło. Dobra, ja muszę sobie na pewno obudować łóżko, to jest podstawa, co ja muszę zrobić. Bo boję się, że od razu mi ktoś tutaj wbije, słuchajcie, i mi to zniszczy. Więc tutaj lepiej dobrze sobie obudować to, co nie? Dobra, okej. Chyba gram solo, tak mi się wydaje. Tam jest czyjeś łóżko? Chyba tak. Spróbujemy tam się wbić. Może się uda. Dobra, okej. Kupujemy. Dobra, okej, tam już łóżka poniszczyli. Spróbujemy tam się wbić do kogoś. Może się uda tam dostać. Nie wiem, czy tutaj, może nie ma tutaj zawodnika żadnego, więc będziemy mieli dostęp do kolejnych tutaj rzeczy, więc fajnie. Dobra, niszczymy łóżko jakieś. Dobra, dosyć długo trwa niszczenie łóżka ogólnie, ale dobra, zniszczyliśmy zielone łóżko, nice. I mamy dostęp do większej ilości tutaj tego żelaza, więc spoko. Dobra, wracamy do mnie na wyspę. Okej. No i zobaczcie, mamy tutaj dosyć dużo teraz tego żelaza. Okej, kupimy sobie na pewno jakiś armor za 50, dobra, nice. I kolejny armor jest za ile? 120, dobra, kupimy sobie mieczyk i może lepszy kilof też by się przydał. Ej, nie, nie ma lepszego kilofa. A nie, jest tutaj lepszy kilof. Dobra, kupujemy lepszy kilof. Ja wiem, że to są jednorazowe zakupy, no ale trudno, musimy tutaj tak podziałać. Dobra, zobaczymy, jak teraz pójdzie. Czy to są lucky bloki, czy mnie w ogóle wylosowało do jakiegoś... Nie, to jest jakaś inna rozgrywka w ogóle, słuchajcie. Nie, są lucky bloki tutaj, dobra, sorry. Kłamałem was, są lucky bloki. Dobra, ja nie będę się budował ze swojej wyspy, tylko z tej.
Się dobuduję tam, bo będzie łatwiej mi tak bronić mojego łóżka ogólnie. Dobra, powiem, że fajnie się gra już w te Bedwarsy, już mi się zaczyna to podobać. Coraz lepiej. Dobra, okej, mamy tutaj diamenty. Nie wiem, co za diamenty kupujemy, ale spoko. Dobra, spróbujemy wziąć tego Lucky Blocka, okej, dobra. Jest tutaj ziomek, jest. Dobra, okej, są tam ziomki. Czy oni są we dwójkę? Jak tym strzelać? Nie mam pojęcia, jak tym się strzela, co nie? Nie mam bladego pojęcia, jak tym się strzela. Ej, dobra, mam coś tutaj dwa i nie umiem tym strzelać, ej. Jak ktoś wie, może mi napisać w komentarzu, jak tym się strzela. Dobra, ja im tutaj zniszczę tą drogę, żeby oni nie mogli tutaj wchodzić do mnie. Dobra, więc troszeczkę tutaj poniszczymy. Oh my god, ktoś strzelił do mnie. Dobra, o nie, znowu mnie ktoś trafił. Dobra, mamy tutaj Lucky Blocka kolejnego. Coś zdobyłem, jakąś żabę. Nie wiem, co ta żaba robi, okej. No mamy tutaj problem, w sensie, bo ja nie wiem, jak używać nawet tych rzeczy, co nie? Okej, żabę normalnie się stawia i coś się dzieje. Okej, można rzucić nią jakby. Dobra, i wyrzuciłem te żaby i straciłem już je. <laughs> To nieźle. Dobra, okej, mamy coś kolejnego. Tam ktoś znowu idzie do mnie. Więc niedobrze to jest. Okej, dobra, mamy jakąś broń. Tutaj lepszą. Dobra, idziemy tam zawalczyć. Spróbujemy. Ale oni są we dwójkę, ja jestem sam, słuchajcie, to jest problem mój. Teraz. Dobra, nie wiem, co to robi. Okej. Trafiłem go? Nie. Może tym tak samo się ładuje. Nie, tego się nie ładuje. Okej, dobra. No, jest problem, żebym ja tutaj wygrał solo, co nie? Bo zostałem sam tutaj jestem ogólnie. Musiałbym spróbować zaatakować niebieskich, a nie będzie to takie proste. I troszeczkę się boję. Dobra, okej, coś tutaj dostałem znowu, nice, dobra. I ulepszmy sobie kolejne rzeczy, co nie? Lepsze to, lepsze to, może jakieś TNT kupimy. Dobra, okej, mamy TNT, więc jest nice. Dobra, a za diamenty, zobaczcie, możemy generator drużyn wytrzymałość zbroi, okej. Dobra, spoko, uczę się powoli, słuchajcie, uczę się powoli tutaj tego. Nie wiem, co to mi daje, ale no nic, będziemy testować zaraz. Jakiś duży lucky block. Tutaj jest, oh my god, długo się go niszczy. Żeby mnie tylko nikt nie zaatakował teraz z tyłu. Dobra, coś tam powypadało, oh my god. Jakaś kaczka. Jeszcze mnie bije ta kaczka, co jest? Ej, to był jakiś pechowy lucky block. Dobra, czy na górze coś zostało z tego? Dobra, okej, mamy jakieś rzeczy. Wow, dużo rzeczy tutaj jest. Nie wiem, co to jest. To jest jakiś granat? Chyba tak. Dobra, ej, jakiś mieczyk dostałem, turbo dobry mieczyk. Dobra, próbujemy do niebieskich się wbić. Zobaczymy, czy się uda. Mamy TNT, mamy jakiś dobry mieczyk, więc jest szansa tutaj coś zawalczyć. Dobra, okej. Mamy jakiś granat w ogóle. Spróbuję tam rzucić ten granat do nich.
Nie wiem, gdzie jest łóżko. Dobra, rzuciłem granat. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Dobra, załatwiłem gościa. Drugiego załatwiłem? Nie, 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 nie. Wow, ale walka była dobra, słuchajcie. Jednego załatwiłem, ale drugiego mi się nie udało. Nie zauważyłem, gdzie on był i wszystko straciłem, a miałem tyle rzeczy fajnych. No nic. Trzeba sobie jakoś radzić, ale jednego gościa udało się załatwić, więc spoczko. Kupimy sobie teraz znowu tutaj te rzeczy, które straciliśmy. F, czyli kupujemy sobie to. Okej, i już armor mamy. Armor się opłaca kupować, bo armor mamy cały czas. Teraz jest za 8 szmaragdów, więc dobra, kupimy sobie jeszcze to. To TNT mogłem tam podłożyć w sumie, co nie? Bo tego nie zrobiłem. A może dobrze byłoby podłożyć tam TNT? 40 żelaza to kosztuje, dobra. To zbierzemy sobie te 40, chociaż tam, ej, tam też chyba mogę korzystać z tamtego sklepu, tak mi się wydaje. Dobra, okej. Próbujemy się tutaj dostać. To jest nie ten ziomek, dobra. I tutaj chciałem kupić TNT. Pyk, dobra, okej. Mamy tu lucky bloki, otwórzmy je sobie jeszcze. Okej, mamy jakiegoś glide'a. Tam coś lecą, jakieś luty. Idziemy je zebrać. Może się uda. Okej, one lecą tutaj, nice. Dobra, wysadzimy im to. Tutaj. Dobra, żeby oni nie mogli się tu dostać. Bo jakieś fajne rzeczy tutaj będą. Dobra, zniszczyłem to wszystko. Dobra, mamy te fajne rzeczy. Okej, dobra, pospadały tutaj, więc oni tego nie zdobędą. My sobie to weźmiemy, wszystko. Ten cały lód tutaj zebraliśmy. Oh my god, dobra, ktoś mnie trafił czymś. Nie wiem, jak to go użyć. Dobra, okej, o, kowalka z gośćmi była, oh my god. A tyle fajnych rzeczy zebrałem, nie wiedziałem, o co chodzi. Nie wiedziałem, o co w nich chodzi, nawet nie zdążyłem, słuchajcie, zareagować, żeby coś zrobić. No, jest ciężko tutaj. Ale no jakoś sobie tutaj radzę w miarę, nie? Na razie przetrwałem dosyć długo. Jestem jedną z drużyn, która właśnie jeszcze nie odpadła, więc spoko. Ale niebieskich widzę, że będzie ciężko bardzo wyeliminować. To będzie trudne do zrobienia. Okej, mamy lepszy mieczyk. Dobra, nice. Mamy to TNT jedno, ale jedno może być za mało. Musimy spróbować kilka TNT tam wysadzić i wtedy spróbujemy ich pokonać, chyba że oni już... Nie no, niebiescy dalej trwają tutaj. Dobra, kupimy jeszcze jedno TNT, spróbujemy tam zawalczyć z nimi. Dobra, chociaż oni mnie załatwili, więc teraz mogą mieć mega dobre rzeczy. Nie wiem, jak oni się do mnie tutaj dostali. Czy to była drużyna niebieskich? Ciężko stwierdzić, bo w sumie ja tutaj byłem i... Dobra, ile tych diamentów? Dwa. Okej, dobra, ciężko będzie się tam dostać, bo oni mają jakąś broń. Tu muszę zafejkować. Dobra, idą na mnie.
Dobra, posadzimy TNT tutaj. Że wybuchnie i może oni padną. No nie padli, niestety. Dobra, idzie na mnie. Oh my god, oni mają dużo lepsze rzeczy, słuchajcie. Tak mi się wydaje. Dobra, uciekam. Nie! Nie uciekłem, dobra. Nie mam z nimi szans chyba, a chociaż tego ziomka chyba załatwiłem tam. Tak to przynajmniej wyglądało. Oj, może być ciężka ta rozgrywka, w sensie nie mam za bardzo, jestem w patowej sytuacji, bo oni mnie nie niszczą, a ja ich nie mogę zniszczyć, co nie? Jesteśmy <laughs> teraz w takim... Nie ma za bardzo co zrobić. Dobra. Trochę też laguje mi tutaj chyba. Okej, nie wiem jak im zniszczyć to łóżko, bo nie mogę się tam dostać do nich. To jest mój jeden z większych problemów. Jakie drużyny jeszcze zostały? Ja, cyjanowa drużyna i niebieska, więc trzy drużyny, słuchajcie. Jestem top 3 już, więc spoko. Ja wiem, że za dużo tutaj nie zrobiłem, ale udało się przetrwać, to jest też ważne. To mamy kupione. Czekajcie, no kupimy tego TNT trochę. Dobra, tam jakieś kule jeszcze są takie, słuchajcie, do kupienia. Właśnie oni chyba ich używali, ale one są za szmaragdy. Pułapka jakaś z cewki, dobra, Tesli, nie wiem, o co chodzi. Okej, dobra. Próbujemy się tam dostać jeszcze raz do nich. Oni cały czas bronią tego, co nie? Ciężko jest tam się dostać, musiałbym jakiś teleport mieć. Chociaż czekajcie. Nie wierzę, że to zrobiłem, a teraz miałem szansę, bo ich tam nie było, oni walczą z kimś innym. Ale miałem okazję, żeby teraz ich zniszczyć. Co ja zrobiłem? Sorry, słuchajcie, no masakra. Przez to, że jestem niedoświadczonym teraz jeszcze graczem tutaj tych Bedwarsów, dlatego tak zrobiłem. A już mogłem tam wbić w sumie i bym wysadził tych kilka TNT. Możliwe, żeby mi się udało, słuchajcie, ich rozwalić. Serio, to mogłoby tak być. Nie mamy żelaza. Muszę mieć lepszy mieczyk, muszę mieć ten jeden z tutaj lepszych mieczyków za 70, co jest. A też więcej TNT by się przydało. No nic, spróbujemy, słuchajcie, tutaj zebrać troszeczkę surowców i wbić tam jeszcze raz. Okej, tą myszką też ciężko mi tutaj... Nie jestem przyzwyczajony do tego. 4 diamenty też by było fajnie, bo tutaj więcej byśmy zdobywali i szybciej na pewno. No ale dobra, musimy sobie jakoś poradzić. Jeszcze tutaj TNT spróbujemy kupić. Okej, niebiescy są u siebie teraz. Niebiescy są u siebie cały czas, dobra. Dobra, mam 2 TNT, nie wiem, czy 2 TNT w ogóle na cokolwiek mi tutaj wystarczą. Teraz oni też będą widzieli mnie, więc będzie ciężko się tam dostać. Spróbujemy. No jest tutaj inaczej niż w tych minecraftowych Bedwarsach, co nie? Jakoś ciężko mi się tutaj steruje ogólnie. Dobra, ale te lucky bloki są mega fajne. Dobra, mamy 5 diamentów, więc spróbujmy coś tutaj wykorzystać to może jakoś. Mamy też lucky blocka. Okej, dostaliśmy coś dziwnego. Bomba dymna, okej, nie wiem, czy to mi do czegoś się przyda, ale spoko. Dobra, wykorzystajmy te diamenty. 4, prędkość niszczenia. Okej, dobra, przyda się. To weźmy sobie prędkość niszczenia, chociaż ja mam najgorszy kilof, jaki tutaj może być chyba.
Dobra, huge lucky blocks incoming. Czy oni są u siebie? Wygląda na to, że tak. I mają mega dobre rzeczy. Mają mega dobre rzeczy. Dobra, gdzie jest cyjanowa drużyna w ogóle? Ja nie wiem, ale chyba gdzieś tam z drugiej strony w ogóle mega daleko. Bardzo ciężko jest tutaj wygrać cokolwiek. Dobra, idzie ziomek na mnie. Okej, mają jakieś mega turbo dobre rzeczy, patrzcie. Nie, nie mam szans. Ej, nie, załatwiłem go. Ale on mnie też. Chyba. Nie, to jestem ja, jestem później jego jakby ekranem. No nie, nic tutaj nie ugram, słuchajcie. Musiałbym, nie wiem co dostać, jakieś turbo rzeczy. Mini shield. Wykorzystajmy to. Dobra, lucky bloki duże przyszły. Jeszcze u mnie jest, więc fajnie. Spróbujemy go zniszczyć, zobaczymy, co dostaniemy. Jakbym coś dostał epickiego tutaj z lucky bloków, to byłoby fajnie. Dobra, tu sklep dostałem tak randomowo. I latam na czymś, słuchajcie. Na jakimś hoverboardzie. Zdejmij hoverboard. Okej, dobra, zdejmuję go. Tu dostaliśmy jakiś młotek w ogóle, jakąś broń. Dobra, spróbujemy tym zawalczyć. Kup i kup, dobra, okej. Spróbujemy tym młotkiem zawalczyć. Nie tym młotkiem, tylko tym czymś tutaj. Ej, miałem jeszcze młotek jakiś. I tu mam coś do obudowania łóżka. Dobra, obudujemy sobie jeszcze łóżko najpierw. Ej, ten młotek mi zniknął, co nie? I łóżko w ogóle mam. Fake bed. Okej, postawimy je tutaj. Nice. Będziemy fejkować. Inwentarz. Okej, dobra, mam ten młotek. Myślałem, że go straciłem. Dobra, obudujemy sobie tutaj. Okej, dobra, i mamy młotek. Zabawkowy młotek. Zobaczymy, jak on tutaj nam zadziała i czy coś z nim będziemy mogli zrobić. Tutaj, dobra, jeszcze mamy lucky blocka do otworzenia. Jakaś ryba. Knockback fish. Okej, może się to przydać. Dobra, bierzemy TNT, dużo. Dobra, knockback fish mamy. O nie, ktoś idzie do mnie, ktoś idzie do mnie tam. Dobra, muszę wracać. Nie trafiłem. Dobra, znowu nie trafiłem. Mam knockback fish, spróbujemy. Dobra, wyrzucę go? Please. Za mapę, za mapę, za mapę! No co jest? Knockbackuję go i nie mogę. <gasps> Padłem, dobra, już po mnie jest. Zniszczą mi teraz łóżko, co nie? Czy ten gościu też padł? Nie, chyba nie. Dobra, już jest po mnie. Przegrałem w tym momencie. Ale grało się fajnie, słuchajcie. I mieliśmy chyba trzecie miejsce, no za dużo to nie zrobiłem, ale słuchajcie, będę skillował w to, będę na pewno ćwiczył. Więc jeżeli wam się odcineczek spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał. Dziękuję dzisiaj za uwagę i jutro widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!